Znamy to słowo chluba, chlubić się. Mówimy, że ktoś jest chlubą Polski. Nawet śpiewamy też w psalmie, Tyś wielką chlubą naszego narodu. Mówimy tak o Matce Bożej. I też rodzic może powiedzieć o swoim dziecku, to jest moja chluba, zwłaszcza jak przyniesie takie porządne świadectwo, nie? Dzisiaj święty Paweł mówi o tym, że można chlubić się w ciele oraz chlubić się w słabościach. Wielu chlubi się w ciele, tak było za świętego Pawła, tak jest i dzisiaj. Wielu ludzi dzisiaj chlubi się w ciele. Chlubi się z powodu posiadanej władzy, z powodu pieniądza, bogactwa, tego co ma. Chlubi się, chełpi się, to jest podobne słowo. Chlubi się ze swojej siły fizycznej. Wiemy, że to wszystko jest złudne. Oczywiście są dobre rzeczy i z tego też ludzie się chlubią. Ale święty Paweł zaskakuje nas, ponieważ on chlubi się inaczej. Święty Paweł wymienia to wszystko, co jest trudne w jego apostolacie. I czym zatem chlubi się święty Paweł? Tym, że siedział w więzieniu, że przeżywał chłosty związane z niebezpieczeństwem śmierci. Był przez Żydów pięciokroć bity, 40 razy bez jednego. Była taka zasada, że żeby nie przekroczyć 40, to zadawano 39 razów. Tak było wtedy w tamtym czasie. Nie wiadomo tak, czy to jest takie mądre. W ogóle to bicie, prawda? 3 razy był sieczony rózgami, kamienowany, trzykrotnie rozbitkiem na morzu. Wiele podróży w niebezpieczeństwach i na rzekach, i od zbójców, i od ziomków, i od pogan, i w mieście, i na pustyni, i na morzu, i od fałszywych braci, i w pracy, i w umęczeniu, często na czuwaniu, na głodzie i pragnieniu.
W licznych postach, zimnie nagości. Nie mówiąc już o codziennej trosce i udręce wynikającej z zatroskania o kościoły. I tym wszystkim chlubi się apostoł Paweł. Ktoś powie, czy to nie jest taki masochizm duchowy? Otóż nie. Bo święty Paweł na innym miejscu mówi, kto się chlubi, niech się w Panu chlubi. I on wie, że to jest środek do celu. To, co on wymieniał, te trudy, prowadzą go do celu, jaki jest Pan, jakim jest życie wieczne. A czym ty się chlubisz? Czy tylko tym, co jest takim sukcesem, co jest po twojej myśli? Pomyślność. Życzymy sobie pomyślności, prawda? Ale piękniejszym jest realizacja woli Bożej. Dla chrześcijanina nie wszystko musi iść po jego myśli. Nie wszystko w twoim życiu musi iść po twojej myśli. Ważne, żeby szło według woli Pana Boga, nawet jeżeli to będzie ciężkie i trudne. Wielu z was poznaję coraz bardziej i wiem, że cała wspólnota nosi także podobieństwo do świętego Pawła. Przez różne choroby, przez stratę kogoś bliskiego, przez utratę pracy, przez prześladowania zewnętrzne, jakieś oskarżenia czy ośmieszenia, przez trudności w pracy, w nauce i tak dalej. Ale ważne jest, żebyśmy nie złorzeczyli, nie przeklinali, nie użalali się nad sobą, tylko żebyśmy w tym położeniu, w tej sytuacji brali wzór właśnie ze świętego Pawła, byśmy zaufali we wszystkim, aż po granicę niemożliwości. Czy odnajdujesz już w swoim życiu takie podobieństwa do tego, co wymieniał Paweł? Co jest trudem twojego życia? Czy znosisz ten trud rzeczywiście z Jezusem? Jeszcze raz podkreślam, nie wszystko musi iść po mojej myśli. Ważne, żebym w tym, co przeżywam, realizował wolę mojego Pana. Bo to wtedy będzie Boży plan. Będzie Boży plan.
Myślę, że w moim życiu, chociaż w jakimś stopniu mogę być podobny do mojego patrona, bo drugie imię mam właśnie święty Paweł, tym, że jakieś trudy apostolatu w życiu były już, że były. To znaczy, nie chcę się użalać nad sobą. Może nie przeżywałem to w taki sposób, jak powiedział mi jeden ksiądz, że były w jego życiu takie dni, kiedy płakał w nocy. Płakał w nocy z powodu trudności, które go spotykały w życiu. Może on doświadczał wielkich trudności też zewnętrznych, z powodu niewdzięczności ludzi. Ale ja przeżywałem takie trudności z powodu, znaczy trudności, jakiś ciężar apostolstwa z powodu tego, że tak wiele było pracy, która była takim trudem i nie wiedziałem, czy podołam temu. Warto, żebyśmy zastanowili się nad tym, czym się naprawdę chlubię. Czy tylko tym, co jest po mojej myśli, czy tylko tym, że ludzie coś pochwalą, czy rzeczywiście chlubię się także słabościami? Nie grzechem, nie grzechem, nie chodzi o taką słabość, ale chodzi o te wszystkie trudności, których człowiek doświadcza, że jest słaby, że jest szaraczkiem, że jest mały. I tutaj możemy dojść do Ewangelii dzisiaj. Ewangelia jest właściwie rozwinięciem, bo ta Ewangelia mówi nam o prawdziwym skarbie w naszym życiu. I Jezus chce, abyśmy gromadzili sobie nie skarby na ziemi, bo one naprawdę niszczeją. Jeżeli to są skarby zewnętrzne, czy jakaś majętność, czy pieniądze, to zawsze człowiek jest narażony na kradzież, na zazdrość. Ale chodzi o to, żebyśmy gromadzili sobie skarby w niebie. I to właśnie się dzieje przez postawę świętego Pawła Apostoła. Wtedy żaden mól w ubraniu, żadna rdza w jakichś naszych zewnętrznych klejnotach czy skarbach nie zniszczy i żadni złodzieje nie wykradną. I dzisiaj Chrystus też ukazuje nam dwa takie bardzo ważne czynniki, może nie elementy, ale Dwie takie funkcje w naszym życiu, w naszym człowieczeństwie, chrześcijaństwie i duchowości, które muszą ulec przeobrażeniu. To jest serce oraz patrzenie. Nie tyle chodzi o fizyczne widzenie, ale to wewnętrzne, duchowe. Gdzie skarb twój, tam będzie i serce twoje. Ale też chodzi o to, że światłem ciała jest oko i to oko nie może być chore, nie może być człowiek w ciemności, tylko musi patrzeć na życie z perspektywy Ewangelii wewnętrznie i wtedy dostrzega to, co jest w życiu najważniejsze, a nie idzie za tym, za czym ludzie gonią. Trzeba więc prosić Pana, żeby dał nam serce nowe i żeby dał nam takie patrzenie w duchu, takie widzenie rzeczywistości duchowe, które sprawia, że możemy właściwie wartościować w naszym życiu. Przed nami czas lata, nie wiem, wakacji czy urlopów, przynajmniej dla niektórych, rekolekcji, pielgrzymek. Trzeba, abyśmy szczególnie postawili na modlitwę indywidualną, kiedy też nie będziemy się tak w takim gronie spotykać może zbyt często, chociaż spotkania będą, o czym jeszcze powiemy, ale nie wszyscy będą mogli z uzasadnionych powodów w nich uczestniczyć. Dlatego chciałbym was wszystkich zachęcić do codziennej modlitwy, rozumianej jako namiot spotkania. Nie lekceważmy, nie odkładajmy, ale właśnie niech to będzie odnajdywanie skarbu. Gdzie skarb twój, tam serce twoje. Niech ta modlitwa codzienna, biblijna, w oparciu o Słowo Boże, w oparciu o te praktyki, do których zachęcamy, stosujemy je, właśnie będzie kapitałem na każdy dzień wypoczynku czy pracy, byśmy mogli wzrastać, byśmy mogli w Panu się chlubić.